Cześć, witam Was bardzo serdecznie, a dzisiaj będziemy siać kukurydzę, raczej już siejemy kukurydzę. Mamy tutaj bardzo fajny sprzęt, traktor Fendt 724. I panie Marcinie, jaki jest dokładnie siewnik, żebym ja nie przekręcił nazwy?
GASPARDO.
GASPARDO, jaki model?
MTR.
Sześciorzędowy.
Tak.
Siejemy tutaj akurat na tej działce kukurydzę, odmiana to jest ziarnowa, Niemen. Od razu tutaj mamy też nawóz dozownik, nawóz mamy z Prokamu, tak jak tutaj mamy agrotechnika też z Prokamu. Jest bardzo sucho, wczoraj zaczęło troszeczkę kropić, ale to kropiło, nie wiem, 4-5 minut, co w ogóle nic nie widać. O, w lusterku widać, jak padało. O, popiół jest na polu, no miejmy nadzieję, że jakaś woda się pojawi, no bo jeżeli nie, no to będzie kiepsko z tą kukurydzą, ale nie tylko kukurydzą, bo i ze zbożami. Ale też jak się ogląda, jak u ludzi ten grad spadł, no to jak ma coś takiego u nas spaść, no to lepiej niech nie pada. Tak naprawdę. Tutaj też jest takie stanowisko, że działka jest mieszana, na dole jest lepsza ziemia, a tutaj jest trochę słabsza. Mogę? Siejemy tutaj na nawigacji, znaczy siejemy. Tutaj pan Marcin sieje. Tutaj oczywiście był obornik. Poszło na to działkę półtorej danuty. Poszedł jeszcze nawóz pod korzeń. No i to, co właśnie w dozowniku idzie. Tutaj już to działkę kończymy. Zaraz tam będziemy przejeżdżali na następną i to akurat będą takie skupiska, bo na wszystkich tych działkach tutaj obok siebie będziemy siać właśnie odmianę ziarnową. Tu jesteśmy już na kolejnej działce, to akurat jest świeża dzierżawa. W tamtym roku pierwszy raz żeśmy użytkowali. Tutaj było na tej działce wszystko, pole żeśmy odperzyli, była gorczyca posiana na poplon. No i tutaj taki poplon urósł, że sami sobie możecie tutaj w tym momencie zobaczyć. No i ja to przesypałem wszystko obornikiem. No i tutaj jak widać siejemy teraz kukurydzę. No sucho jest strasznie, no nie ma w ogóle co dyskutować. Jest naprawdę, woda by się przydała.
Ale miejmy nadzieję, że coś z tego będzie, że coś urośnie. No ja też pierwszy raz będę siał kukurydzę, także dla mnie powiedzmy jest to nowość. Ale kiedyś zawsze musi być ten pierwszy raz, prawda? Sprzęt jest bardzo fajny, operator jest bardzo fajny. W ogóle kukurydzę miał siać u mnie Sebastian, ale wyszło tak, że Sebastian tam jeszcze jakieś pole wziął w dzierżawę. No i powiedział, mówi Piotrek, weź, mówi sobie kogoś, mówi innego najwyżej. No i ja niedługo myśląc, zadzwoniłem do pana Marcina. A Marcin jak to Marcin? Słuchaj, przed 12 będę. Także firma solidna. Tutaj też akurat właśnie takie będą skupiska działek, gdzie będzie tylko ziarnówka, a na kolejnych później jeszcze dwóch działkach będzie kiszonkowa. Sprzęt naprawdę fajny. W ogóle ta 700 to powiem wam szczerze, Sebastian też ma właśnie identyczną 700. Bardzo fajny traktor. I tak najwięcej chyba Sebastian nawet teraz tą 700 robi. I jesteśmy na przedostatniej działce. Tutaj ta działka ma hektar 70. I zostanie nam jeszcze jedna działka tutaj obok, 70 arów. Ale taki sprzęt to jest sprzęt. Mamy, panie Marcinie, ile żeśmy od początku posiali, czy nie? Czy nie będzie?
2,5 hektara.
Aha, 2,5. Tutaj na górce jest trochę gorzej. Ale to tak właśnie na całości jest, że tutaj na górce jest taki bardziej piaszczyste, a na dole jest dużo lepsza ziemia. Tutaj z tego co pamiętam jest piątka na górze, a na dole jest trzecia A.
W końcu będzie jakieś zmianowanie, też mi zależało na siewie kukurydzy właśnie, żeby coś tutaj zmienić, no bo tu tylko było zboże, ale to zboże po zbożu to nie ma tego, co tutaj być powinno. A u nas, jak widać, w tamtą stronę ostatni przejazd i tutaj ziarnówka jest cała posiana. Tutaj jeszcze zabrakło mi trochę nawozu. Ten, który był właśnie w dozownik. To od razu Wam pokażę, co żeśmy tutaj wysiewali. Wysiewaliśmy, proszę, profoskę, bo teraz tutaj mamy właśnie doradcę, agrotechnika właśnie z Prokamu. No i wszystkie tam jakieś środki czy właśnie nawozy kupujemy tam. Oczywiście na działki konwencjonalne, no bo jak sami wiecie, u nas w sumie są trzy, podzielone jest całe gospodarstwo na trzy i jedne działki są ekologiczne, drugie nie. No wiadomo, że tam gdzie ekologiczne, no to nie możemy takich rzeczy stosować, ale tam gdzie jest działka konwencjonalna, tak jak na przykład tutaj, no to możemy. No i powiem Wam szczerze, że mamy bardzo dobry czas, bo mamy godzinę 13 z małym hakiem, także mamy czas naprawdę dobry. Bardzo się cieszę, że to już jest posiane. Teraz tak naprawdę trzeba czekać na wodę, no nadawali niby jakieś czy burze, czy coś. No mam nadzieję, że to się spełni, no bo powiem Wam szczerze, że no jest taki niedobór wody. No to wczoraj to co kropiło, no to jakaś, to w ogóle żart był. Najlepsze jest w tym wszystkim to, że to właśnie w okolicach nawet o Sebastiana, czyli okolicach Kózek, no to podobno coś padało, ale u nas tutaj no to w ogóle można powiedzieć, że nic nie padało, no. No ale co zrobić, no tak nieraz bywa. Ja tu oczywiście dziękuję serdecznie Wam za uwagę. Następny vlog nie wiem z czym będzie, nie wiem co będziemy robić. Też miałem jeszcze tutaj dwa filmy w sumie nagrać między tym, ale wyszło tak jak wyszło i jest bezpośrednio tutaj właśnie z siewu kukurydzy. Dobrze, tutaj ta kukurydza jest posiana, także mamy to wszystko z głowy. Ja oczywiście zapraszam Was na nasze konto na Instagramie i na TikToku. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w kolejnym vlogu.